Żeby Radomska Orkiestra Kameralna miała przestrzeń do rozwoju, żeby przede wszystkim mogła gościć kolejnych melomanów, to Radomska Orkiestra musi mieć bardzo dobre warunki. Stąd decyzja o modernizacji sali Radomskiej Orkiestry Kameralnej. Chcemy, żeby ona była jak najlepsza, żeby była funkcjonalna przede wszystkim, żeby można było w niej obcować z tak dobrą muzyką, jaką oferuje, jaką tworzy Radomska Orkiestra Kameralna.
Zgodnie z wytycznymi z ogłoszenia przetargowego zwycięzca będzie miał zaprojektować przebudowę pomieszczeń sceny i widowni w celu uzyskania odpowiednich walorów funkcjonalnych i akustycznych sali koncertowej dla potrzeb orkiestry, przebudowę pomieszczeń technicznych i pomocniczych dla obsługi sali koncertowej oraz pozostałych pomieszczeń, w tym foyer, szatni, administracji czy sanitariatów. Projekt ma obejmować wymianę istniejących oraz montaż nowych instalacji. Plany obejmują też demontaż istniejących i wykonanie nowych okładzin ściennych i sufitów, odnowienie foteli, renowację lub wymianę podłóg i posadzek, wymianę pokrycia dachowego wraz z dociepleniem oraz wykonanie profesjonalnej instalacji oświetlenia scenicznego i nagłośnienia sali koncertowej.
Wielokrotnie zapowiadaliśmy, że chcemy się przygotować do nowej perspektywy unijnej, do możliwości pozyskiwania funduszy zewnętrznych, również w obszarze kultury. Sala koncertowa Radomskiej Orkiestry Kameralnej to największa taka sala w Radomiu. Bardzo zależy nam na tym, aby odzyskała dawny blask. Koncepcja, którą przyjęliśmy, zakłada gruntowny remont tego obiektu, dostosowanie go do potrzeb osób niepełnosprawnych, przebudowę sceny wraz z zapleczem i niezbędną infrastrukturą.
Na oferty Urząd Miejski czeka do 1 marca. Wybrany wykonawca będzie miał na opracowanie dokumentacji 7 miesięcy.